Siemaneczko, jestem Igor, czyli zaza gordio, a dzisiaj będziemy grać w Brawl Stars. Jeszcze przypominam, żeby subskrybować i lajkować mój kanał, żeby żaden i walnijcie z dzwona, żeby żaden film was nie ominął. A dzisiaj będziemy wbijać moją pameczkę na 10. rangę, jak innych wszystkich zadymiarzy, bo najmniejszą mam 10, ale przed chwilą dropnąłem pam. Miałem 4 małe skrzynki i dropnąłem właśnie tą grubą pani. I jeszcze sobie gemy dropnąłem, więc jest git. Teraz gramy sobie duo, będzie taki miły kontencik i lecimy. Może sobie później zagramy solo. Będę starał się dla was więcej nagrywać odcinków, ale na razie nie mam czasu. Nie będę owijał w bawełnę, nie mam czasu i tyle po prostu. Jestem w ogóle u kolegi TR Podłoga Niko. Możecie do niego wpaść na kanał, też nagrywa teraz. Jestem u niego w salonie, a on nagrywa u siebie w pokoju. Możecie wbić na jego kanał i go też zasubskrybować. Nagrywa też GTA, więc Cox. I jest Cox po prostu. Ma około tyle samo subów co ja, nagrywa trochę mniej, ale po prostu ja nie nagrywam często, tylko co tam, nie wiem, co miesiąc może. No i miły content miał być i zrezygnował. Dobra, gramy ostatnie duo i lecimy solo, chyba że nie zapomnę i nie wcisnę tego guziczka. Idziemy sobie tu na środek, bijemy sobie to, bijemy, bijemy, bijemy i uciekamy. A mój sojusznik zginął, więc jest źle trochę, bo go jeszcze Barley zabił w dodatku. I ten Barley to jest chyba Cox. No i tyle w temacie, kurde. Jakbyście słyszeli tam Nikodema gdzieś w Gdzieś tam. To przepraszam, ale po prostu on też nagrywa i trzeba to uszanować. Trochę za głośno gada zaraz. Zaraz mu chyba tam krzyknę, bo mnie trochę wkurzył. Wkurzył, wkurzył mię. Mię wkurzył. No i jeszcze ta z dwóch stron mnie podjedźcie, podjedźcie, podjedźcie. Jestem po diecie, podjedźcie mnie. O, dobra, dobrze powiedziałem, nice. Podjedźcie mnie a ja was zabiję. No i git. I tyle w temacie. I rozwalenie ludzi. Pierwsze miejsce mam. I wbijamy PAM na pewno na 10. Na pewno na 8 wbijemy w tym odcinku. Tak się nazywa Niko na YouTubie, tylko TR. TR. Nagrywa też Fortnite'a. Ja chciałbym nagrywać Fortnite'a, ale jest takie jedno ale. Ale Fortnite'a nie mogę nagrywać, bo mam straszne lagi, jak zainstalowałem taką aplikację. I mam takie lagi, że nawet nie chcecie widzieć i Fortnite mi się czasami nie chce włączyć. Lecimy solówkę teraz. Lecimy, lecimy, nie śpimy. Może dzisiaj, nie wiem czy dzisiaj, czy może jutro, ale może sobie zagramy z Nikodemem. Dzisiaj jeszcze na odcinku tutaj. Bo ja chcę tą Pam wbijać na 10. rangę. Nawet mi się nie chce, ale sobie ustaliłem tak, że co najmniej 10. ranga mam typa. Mam kogoś. No, każdego w sumie. Nie. Dostanie. Dostałem. Nie dostanie. Bo kto by mógł dostać niby? Dobra, leży! Jaki ja koks jestem. Jestem koks, jestem koks. Tu mi się jakieś powiadomienia jeszcze włączają, ale my tego nie chcemy. Lecimy, lecimy. Tu się pokampimy chwilę. Szkoda, że ten ult Pam nie chodzi za nami, tylko musi stać. To by dopiero była epickość, że tak powiem. Że tak to ujmę. Ale on jest botem, on jest botem, on jest botem i leży tak. Leży tak jak mój coś tam, coś tam, nie wiem co. Dobra, wreszcie mamy już 6. rangę. Zagraj ponownie oczywiście. Wbijamy ją co najmniej na 8. No, tak powiedzmy 10 minut odcinka może być.
Pasi mi i nie wiem, czy wbiję, czy nie. Zależy od mojego skilla dzisiaj. Będziemy głównie na tym kanale nagrywać Brawle. Brawl Stars. No i co mi walisz, downie? Przepraszam. Family friendly content. Co ty robisz? Co ja robię? Family friendly ma być. No i się ulecz, tak, ulecz się. Ulecz. Ja kiedyś myślałem, że Poco bije ultem. Ja mówię, o co chodzi? Czemu go nie bije? A ja... I taki mindfuck, nie? A on mnie uleczył. Oczywiście wygrałem z tym typem, ale... No, nie męcz się ze mną, bo i tak zginie. No może nie ode mnie, ale zginąłeś. No i ty też zginąłeś. Jestem kozakiem pam. Nie powiecie, że nie. Jeszcze gdzie ten typ? Gdzie ten typ? Gdzie ten typ? Gdzie ten typ? Gdzie on może być? Co? Jak ja się w ogóle... Co jest taki... Co? What the... Co jest? Dobra, idziemy po te power cubesy. Idziemy do naszej strefki. To był bot. To był na pewno bot. 10 power cubesów. Ciągle pierwsze miejsca. Widocznie jestem dobry pan. Myślę, że wbijemy. To znaczy nie w 10 minut odcinka, ale wbijemy. Może w 15, może w 20, ale na pewno wbijemy. Ja se tu lecę już i zabijam Bula. I zabijam Zaranitę. Chyba. Nie, najpierw zabiję Dynamike'a. A myślałem, że Nitę. Chyba że on mnie jakoś ultem czy coś zrobi, ale raczej mi nic nie zrobi, bo ja jestem koks. Coś tu jest. Czy tam jest? Coś tam jest. Dobra, zabiłem. Nie wiem kogo nawet. Nitę. Dobra. I znowu, czy znowu będzie winek? I znowu ból w ogóle. Nie, ból. Przepraszam. I nie znowu, bo wcześniej był ta. Przepraszam, nie pamiętam, jak się nazywa. Ale ja już go tu niszczę z daleka, ale go niszczę jakoś. I on ginie. Tak. Znowu 10 power cubesów. Znowu pierwsze miejsce. I już siódma ranga. Wiem na pewno na 10. w tym odcinku.
<laughs> Co on tam gada? Posłuchajmy go. Czekaj, czekaj. Słuchamy. Co on tam plocze. Dobra, lecimy. Muszę zastopować, sorry. Dobra, przepraszam, że w takim momencie, ale coś tam moja ciocia mówiła, bo przyszła tutaj. Dobra, znowu wygrałem i tym razem 11 Power Cubesów. Znowu wygrałem i już jest 10 minut odcinka, więc już kończymy. Żartuję, jeszcze dobijamy tą 10. rangę. 10. ranga, 10. ranga, dobijamy ją dziś. I będę miał znowu najmniejszą rangę 10. Nie powiem, że nie chce mi się, no ale jak trzeba, to trzeba. Jak się jakieś dropnie. No nie. Dobra, przepraszam, już jestem i nie pamiętam, na czym skończyłem. Boże, pies tu wszedł i mi stopy liże. Liże. Dinduś, idź. A czemu ja do burzy? Ja na Dindusia zwróciłem uwagę. Nie, ginę. Nie! O nie! Dinduś. <laughs> Nie wiem, dlaczego mówię na niego Dinduś, bo ma inne imię, ale okej. Nie wiem, czy dobijemy tą 10. dzisiaj. To dzisiaj na pewno ta, ale nie wiem, czy na odcinku. Jak nie, to sorry, że najpierw mówię, a potem nie obiecuję, nie? Oj, za to, że go zabiłeś, ale dostaniesz. Za to, że go zabiłeś. Ta jeszcze idź po te cuby. Może dzieciaczek. I tak mam więcej HP. <clears throat> Na pierwszej mocy ogółem. Naprawdę jeszcze tyle osób zostało? Nie wiem, dlaczego tyle osób zostało. Przepraszam za stop, bo mój kolega chciał coś tam wiedzieć.
Kusi mnie, ale nie powiem, że nie wasza sprawa. Bo to ma być family friendly dziś content. Kurde. Ale bym chciał kogoś... Ale bym chciał wygrać. By była piąta z... Nie. Siódma zwycięstwo Pam. Siódme zwycięstwo Pam z rzędu.
No i wygrasz.
No i wygrałem. Mój kolega już mi podpowiedział, ale ja powiedziałem. W ogóle to jest ten TR podłoga Niko, o którym mówiłem. Wbijajcie jeszcze raz, mówię, na jego kanał. Już 52 i mam 550 puszek.
Jak się...
Dobra, jestem już. Nie wiem, czy wbijemy tą Pam na 10. rangę, ale może wbijemy. Kiedyś, kiedyś, kiedyś wbijemy. No i lecimy. Muszę kończyć po tej gierce, ale chociaż będzie może 9. ranga, jak znowu wygram. I będzie 8. zwycięstwo z rzędu, bo jestem widocznie dobry pan.
Tak, tylko że masz po prostu słabą rangę.
No.
To też.
Gdzie? 8. W ogóle już z kolegą tu gadam <laughs> na odcinku. <laughs> To jest taki luźny dziś odcinek. Wbiję tą 9. chociaż.
Żeby ci ten tik tej głowy nie puścił.
Spokojna twoja głowa. <clears throat> Szkoda. Szkoda, że ten ult Pam, już mówiłem chyba. Szkoda, że... Aha. Aha. Szkoda, że ult tej Pam nie chodzi za nami. To by było dopiero epicki epic.
No jak masz Star Powera, no to...
Dobra, to ja... Dobra, kończymy ten odcinek. Nawet mi dobrze poszło. Ja byłem zaza Gordio, a wy byliście wy i cześć.